Radio TOK FM. Pierwsze radio informacyjne.
Tytuł sam mówi za siebie. Przygotowujemy się na finansowe trzęsienie, przygotujmy się na finansowe trzęsienie ziemi. Były wiceprezes NBP. Zaczyna się kryzys głębszy niż w 2008 roku. To mówi oczywiście profesor Krzysztof Rybiński. Rząd natychmiast powinien ogłosić pakiet reform jeszcze przed wyborami. Do kryzysu można się przygotować. No i drugą falę kryzysu wieści pan profesor Rybiński. Najpierw stawia tutaj diagnozę, z czego to wynika i z tą diagnozą bym się zgodził. Otóż, że nie wysnuto wniosków właściwych po pierwszej fali kryzysu w 2008 roku, że globalne firmy finansowe stały się jeszcze bardziej globalne, jeszcze bardziej potężne i uderzenie jednej powoduje lawinę automatycznie, czyli efekt domina, że po prostu świat musi to odczuć. I to jest najbardziej dramatyczne w moim przekonaniu i tak sądzę, mówię o tym od wielu, wielu lat, że rządy stały się zakładnikami instytucji finansowych. To jest po prostu przerażające. Gdyby te instytucje finansowe nie były tak potężne, byłyby mniejsze, gdyby je podzielono, być może nie...
No to jakby wyglądała wtedy gospodarka? Zastanówmy się.
A dlaczego jakby wyglądała gospodarka?
No bo próbujemy, nie, bo co będziemy stawiali chińskie mury?
A dlaczego?
Chiny też się kiedyś rozwijały za murem, całkiem sprawnie, ale
Nie, nie chodzi o chińskie mury. Nie chodzi o chińskie, ale nie chodzi o chińskie mury i nie chodzi o walkę z globalizacją, broń Boże.
Nie da się wrócić do starych czasów
nie da się, właśnie o to chodzi.
Ale to jest
Nie, ale
całkowicie i w ten sam sposób.
Nie ma możliwości.
zaczekajcie, no teraz wróćmy, no dobrze, bo to nie chciałbym, żebyśmy na ten temat dyskutowali, ale o tym, jak ta druga fala kryzysu ma przebiegać, co mówi pan profesor Rybiński.
Przepraszam, ale jeszcze profesor Rybiński o tyle nie ma racji, że jednak to nie jest prawda, że...
No.
Znaczy, ocena jest za ostra generalnie rzecz biorąc. Gdyby rzeczywiście
Czytał pan ten wywiad?
z tego, co pan cytował, to już wystarczy.
Mhm.
To nie jest...
To fakt dzisiejszy, tak?
W 2008 roku wszyscy byli przekonani, że istnieje realne zagrożenie powtórki roku 29.
Tak.
To naprawdę było, to się czuło, że jest to możliwe. Do tego nie doszło i to nie wzięło się samo z siebie, tylko nie doszło dlatego, że jednak i banki centralne, i rządy wykonały jakąś pracę, być może można było to zrobić lepiej, na pewno, ale jednak jakąś pracę, która spowodowała, że ten kryzys był stosunkowo, relatywnie lżejszy niż można było oczekiwać.